Dzień dobry kochani, witamy w kolejnym dniu, w kolejnym filmiku. W tym filmiku będę Wam pokazywać taki e, clean with me, taka wieczorna, sprzątająca rutyna, też trochę e, dodatkowych rzeczy ogarniałam. Rodzice byli i akurat nam pomagali z, z organizacją dziewczynek, um, bo John musiał pracować, ja tutaj chciałam posprzątać, no i też szykowaliśmy się trochę do wyjazdu, a dlatego bardzo im dziękujemy za tą pomoc, ale nam trochę pomogli. Zaczęłam od sprzątania po kolacji, a akurat y, po południu mieliśmy całą zmywarkę pełną, to też musiałam opróżnić e, zmywarkę. A, no i tak zaczęłam te nasze wieczorne sprzątanie. Też jestem ciekawa, czy zawsze na noc puszczacie zmywarki, czy też w ciągu dnia, bo u nas różnie to bywa.
Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right
Fajnie było też troszeczkę poplotkować i porozmawiać z mamcią w trakcie sprzątania. A to też tak jakby szybciej uprawnia, że to sprzątanie idzie szybciej. A ja nie wiem, czasami też dzwonię do mojej siostry czy do koleżanki w trakcie sprzątania, żeby, nie wiem, umilić ten czas lub coś oglądam. Też tak robicie?
till the morning light. Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning?
Chyba dla mnie y, najgorsza rzecz na świecie to jest zmywanie naczyń i tutaj zaraz John mi będzie <laughs> pomagał w tym. Czy zawsze, czasami dostaję takie pytanie, czy John ci w ogóle pomaga? Tak, on pomaga, tylko nie zawsze przy nagrywaniu. A my naprawdę jesteśmy partnerstwo i e, działamy fifty fifty, a ja tylko po prostu lubię sprzątać, bo to też mi, e, no czasami mi pomaga. Też y, tym razem stwierdziłam, że bym chciała porządnie wyczyścić nasz piekarnik i mikrofalówkę. Znowu tak przed wyjazdem, ale staram też się to robić raz w tygodniu, tak porządnie, porządnie wyczyścić. Um, no i tutaj sobie rozmawiamy, ja czyszczę, John y, myje naczynia, no i dobrze nam to idzie, myślę.
And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that, that you miss me. Would you stay till the Morning light, or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Stay till the morning light. Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy.
No ostatnio w Action kupiłam taki specjalny płyn do czyszczenia właśnie piekarnika.
Or would you stay with me?
Em, popsikałam, to posiedziało tak z dziesięć piętnaście minut. E, najpierw wyczyściłam i widziałam, że jeszcze trochę, trochę tam przydałoby się, e, tego płynu, a to wypsikałam jeszcze raz. A, no i po prostu porządnie wyczyściłam i naprawdę super ten płyn zadziałał. Jak chcecie spróbować, to wszystko było takie fajne, czyściutkie. Najważniejsze to jest to, żeby ten płyn porządnie spłukać po tym, jak już skończyliście. I tak robiłam ścierkę, ścierką tak z dwa trzy razy, y, i zwykłą wodą, e, przecierałam, um, i potem jeszcze taką suchą ścierką, żeby było takie fajnie wypolerowane. No i tutaj, e, jest nasz living room po taki <laughs> kilka minut z dziewczynkami, jak one się bawią. A no i czas teraz to ogarnąć.
I can see that, that you miss me.
Did you ever stop and think, why spend too much time just getting ready? Let me be honest, I don't know a single thing that I haven't done to make you notice me. Let me be real here. When I see you, my heart starts racing.
Co mi pomaga i Johnowi pomaga i Matyldzie pomaga, jeśli chodzi o organizację zabawek i tak dalej, jest, że każda zabawka, każdy sprzęt ma swoje miejsce i to naprawdę bardzo pomaga i w sprzątaniu, um, żeby to po prostu szybciej szło.
Girl, I know what's bothering me. I need somebody.
No i chciałam przy tym filmie przetestować ten Trauver, e, ten nowy robot Vacuum Mop dwa w jednym. Em, tutaj są jakie są zalety, że ma apkę, ma tutaj bardzo dużo funkcji. Em, ja po prostu chciałam spróbować taki robot sprzątający razem z mopem, bo to mnie bardzo zaciekawiło. Um, on tak wygląda, jest taki biały, fajny, super był spakowany, tako, jako osoba, która pracuje w marketingu, design, um, jest naprawdę całkiem spoko. Łatwo się wyjmuje, y, tą szmatę razem z wodą, tak to wygląda, jeśli chodzi o wyjęcie. Już Wam pokazuję, jak się to wypełnia wodą.
Jak mówię, cały tydzień testowałam, ale chciałam Wam pokazać, jak to dokładnie się robi. Tak się wymienia um, i czyści tą ściereczkę. Tutaj się dodaje, wlewa wodę. Um, no i naprawdę to jest hop siup. Jeśli chodzi o ten mop, jak mówię, po testowaniu prawie dwa tygodnie w dzień w dzień, bo my puszczamy ten robot w dzień w dzień, bo wiecie, no Emcia cały dzień jest na podłodze i, i cały czas jakby chodzi, um, to muszę Wam powiedzieć, że jest naprawdę całkiem spoko. Ta ściereczka jakby dodatkowa ście-, ściera kurz czy cokolwiek. To nie, nigdy moim zdaniem nie mm, wymieni mopa, ale jak jesteście ludzie, którzy na przykład, nie wiem, czyścicie podłogę codziennie i mopem, i odkurzacie, to to jest fajny taki gadżet, bo ułatwi ci, ci życie. Um, ja osobiście, jak mówię, fajne, to jest taki fajny dodatkowy gadżet, um, który, e, który bardzo polecam. Czy to jest na sto procent taki must have, żeby musisz mieć w domu? Nie, zmywarka <laughs> jest, to, to, e, to jest oczywiste, e, ale naprawdę fajnie działa. E, jak jesteście, szukacie czegoś takiego, em, to przez te dwa tygodnie testowana to mogę, e, spokojnej głowy Wam polecić. Em,
Day nights and late nights don't get around, but there's something about you, something about you I like, about you I like. You're crazy for saying I should slow down, but maybe I'm escaping the love we found. There's something about you, something about you I like, about you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious.
Co mi się właśnie podoba z tymi wszystkimi robotami, to jest, że ja dbam o kurz, wszystko przecieram, a odkurzacz odkurza i to jest naprawdę mega fajne. Też co zauważyłam z tym akurat, e, robotem, on jest mega skrupulny, że bardzo wolniej trochę odkurza i mopuje, um, ale robi takie proste linie i naprawdę całą powierzchnię dotknie i to, to jest też coś, co zauważyłam, co było takie fajne.
About you I like. I get too drunk and too scared and lie to you. If only you knew I would die for you. One of us, one of us, gotta say the obvious. Nobody loves me better. Nobody loves me better.
I get too drunk and too scared
No i też przed wyjazdem chciałam wyprać swoje buty, moje super stare. Ja jestem zachwycona właśnie tymi butami, że można je spokojnie prać w pralce. Um, ja akurat daję na taki delikatny setting i robią się znowu takie piękne białe. Wszystkie sznurówki najpierw wyjmuję um, i jak mówię, piorę. Czasami dodaję trochę odplamacz na niektóre miejsce um, i właśnie na sznurówki szczególnie. Uh, I wsadzam je do pralki i je zostawiam i po prostu one się pierzą. Um, i pokażę Wam jeszcze, jak um, są naprawdę bardzo y, brudne, co jeszcze dodatkowo można zrobić e, tą magiczną gąbką. No i schodzę i tutaj jak widać um, przyspieszę to, bo, bo jak mówię, robot to bardzo powoli robi, ale widać, że naprawdę bardzo dokładnie to robi i co zauważyłam z tym innym robotem, który mamy, że on nie jest aż taki dokładny jak ten. Taki, jak chcecie wiedzieć, taki comparison to jest dla mnie było takie bardzo ciekawe. I też pytanie, jak opróżnić, potem też całkiem spoko to się wyjmuje. Ciężko jedną ręką Wam pokazać, ale bardzo łatwo się to wyjmuje. I po prostu to się wyrzuca ścierkę. Tam rekomendują, że co trzydzieści minut się wymienia, czy, czy jakby można wypłukać tą ściereczkę. No i tak ten robot działa. Jak mówię, to było w jednym dniu. Tak widzicie, ile kurzu jest w jednym dniu. W dzień w dzień. W dzień w dzień odkurzam i tyle śmieci się zbiera. A no, ja akurat z butami wy-, piorę też na przykład wycieraczki do łazienki, a i tak te buty wyglądają po wypraniu. Popatrzcie, no naprawdę jak nowe. Jak są jakieś tutaj czarne, ym, ubrudzone momenty, to po prostu biorę magiczną gąbkę i je wyczyszczam. To jest akurat następny dzień, bo już było późno i też e, poszłam spać. A, no i biorę magiczną gąbkę i to wycieram.
Left in the rain with nobody to hold on to. Ooh. Why am I the only one who's feeling this pain?
No kochani, ten film troszeczkę krótszy, ale mam nadzieję, że Was zmotywuje na taką wieczorną e, sprzątanie, bo akurat tutaj e, u mnie te wieczorne sprzątanie tak bardzo podobnie wyglądają w dzień w dzień, um, tak ogarniamy dół. E, oczywiście nie zawsze myję piekarnik i tak dalej, mikrofalówkę, ale zawsze staram się jedną taką większą robotę zrobić dziennie, żeby A żeby nie mieć to taką większą robotę na jeden cały dzień i, i cały dzień sprzątać. A nie wiem, czy też tak robicie, czy raczej nie. Nie dajcie znać w komentarzach poniżej. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał. Jak tak, to kciuki do góry. Jak jesteście pierwszy raz na kanale, to zachęcam Was do zasubskrybowania poniżej. I jak zawsze Matylda i ja, i nasza baby Emma, i moi rodzice też, którzy tutaj się pojawili trochę w filmiku, życzymy Wam miłego, pięknego, fantastycznego dnia. Pa!
Why am I the only one who's left in the rain with nobody to hold on to? Ooh. Why am I the only one who's feeling this pain when there should be two of us? And yeah, I know we both wanted different things.